Agnieszka Zielińska, Towiańscy, Wilno 21 grudnia 1826 roku. Andrzej nie lubił bywać w towarzystwie. Nudziły go konwencjonalne rozmowy o niczym i słuchanie plotek. Jednak pewnego grudniowego wieczoru wybrał się do domu wileńskiego kupca, spolonizowanego Niemca, Matiasa Maxy i jego żony Anny. Namówił go do tego Ferdynand, który bywał u Maxów, wzywany w czasie choroby któregoś z domowników. Obaj byli kawalerami przed trzydziestką i młody Gut pomyślał, że pora bliżej poznać panny, które tam widywał. Partie to były nie byle jakie. Ich ojciec bowiem posiadał warsztat siodlarski oraz sklep przy ulicy Trockiej w Wilnie. Salon, w którym przyjął gości, wydał się Andrzejowi zbyt wystawny. Wielkie pozłacane świeczniki rzucały się w oczy, jakby chciały krzyczeć: gospodarzy stać na nas! Barokowe zdobienia sufitu także nie przypadły młodemu rejentowi do gustu. Postanowił skupić uwagę na mieszkańcach tego domu. Pan Matias wydał mu się poczciwy, choć zbyt przywiązany do swych dóbr materialnych. Jego żonę zaś postrzegł jako nieco trzpiotowatą, ale w gruncie rzeczy dobrą kobietę. Córki Maxów prezentowały się wybornie. Obie niewielkiego wzrostu, ubrane były w suknie o prostym kroju, z wysokim, kryjącym talię stanem, zaczynającym się tuż pod pełnym, zaokrąglonym podług ówczesnej mody biustem. Fason ten czynił ich sylwetki smukłymi na wzór greckiej kolumny. Nie były na szczęście obwieszone biżuterią, której Andrzej nie znosił u arystokratek. Jedynie uszy zdobiły drobne złote kolczyki, prawie niezauważalne z daleka. Panny były starannie, jak na owe czasy, wykształcone i, co najważniejsze dla młodego rejenta, zainteresowane nie tyle majątkiem, co pracą charytatywną na rzecz ubogich. Widywano je często w kościele, gdzie Karolina śpiewała i grała na organach. Starsza o rok Anna, choć nie miała talentu muzycznego, towarzyszyła siostrze na koncertach. Obie przyglądały się teraz kawalerom. Zaskoczyło je podobieństwo nowego gościa do cesarza Napoleona. Ten sam nos, to samo spojrzenie. Wymieniały spostrzeżenia, kiedy podszedł z Ferdynandem i ukłonił się obu pannom. Słyszałem pani śpiew zeszłej niedzieli na sumie, zagadnął Andrzej młodszą z sióstr, kiedy ich sobie przedstawiono. Głos smutnego anioła. Czy zawsze pani taka melancholijna? Dostrzegł czujne spojrzenia pana domu i jego małżonki, ale postanowił się nimi nie przejmować. Ależ nie. Teraz w Adwencie czekamy na narodzenie Zbawiciela, ale niech no tylko przyjdzie ten dzień. Kościół zapełni się radosnym śpiewem kolęd. Melancholia jest mi raczej obca. Andrzejowi spodobała się ta odpowiedź. Spojrzał na przyglądającą się im matkę Karoliny, ale ta szybko odwróciła wzrok. Spostrzegła, że młodzi przypadli sobie do gustu i to ją trochę zmartwiło. Matias będzie chciał wydać najpierw Annę, wszak starsza i za mąż jej już iść trzeba. Pomyślała przez chwilę, ale nie dała poznać po sobie niepokoju.
Podano do stołu, pani Anna zaprosiła więc gości na wieczerzę. Rozmowa toczyła się swobodnie. Gospodarze znali już doktora Guta, a i jego kolega wydał im się sympatyczny i dobrze wychowany. Powiadasz pan, żeś rejent. To masz pan dobry fach w ręku. Ojciec obu panien widział już Andrzeja w roli męża starszej. A słyszałem, że i majątek ziemski nie byle jaki, podał gościowi sosierkę. Anto szwincie należą do mego ojca i tusze, stan ten nie zmieni się szybko. Andrzej naprawdę miał nadzieję na długie życie w dobrym zdrowiu swoich rodziców. Nie miał ochoty zajmować się ich majątkiem. Oczywiście, oczywiście, niech Bóg da mu długie gospodarowanie. Jesteś pan jedynym ich spadkobiercą, czyż nie tak? Zupa okazała się zbyt chłodna i pan Matias, zwany przez polskich przyjaciół Maciejem, już miał to skomentować. Powstrzymał się jednak, czekając na odpowiedź Andrzeja. Ten zaś nie mógł oderwać wzroku od Karoliny. Jej ojciec udawał, że tego nie dostrzega. Jest, ale w swej skromności nie lubi o tym mówić. Pospieszył na ratunek Ferdynand. Nawet będąc zamożnym, można być nędzarzem, powiedział Andrzej. Widząc zdziwienie w oczach państwa Maksów, kontynuował. Pewien znany mi bogacz, którego familii nie wymienię, powiedział sobie, z mojego majątku nic a nic nie wolno mi naruszyć. Żałował więc sobie nawet filiżanki kawy. Jest to ciężka choroba duszy. Pani domu, widząc niezręczność sytuacji, zmieniła temat. Zaczęła opowiadać o niedawnej akcji charytatywnej swoich córek. Onegdaj Anna i Karolina dały koncert na rzecz sierot, którym opiekuje się nasze Towarzystwo Dobroczynności. Ile tam biednych, małych aniołków, którym trzeba pomóc. Opatrywać pierwsze potrzeby życia nic nie mającym to nasz chrześcijański obowiązek, zgodził się Andrzej. Spodobało się pani Maksowej takie podejście, więc mówiła dalej. Jaka szkoda, że nie ma już w Wilnie księcia Michała Ogińskiego. Tyle dobrego robił dla towarzystwa. Książę wyjechał do Florencji. Zapewne tam także są potrzebujący, których raczy wspierać, moja droga. Gospodarz dał znak, żeby dano więcej wina. Pieczona kaczka nie smakowała mu dziś tak jak zwykle. Drażnił go też szczebiot żony, ale nie dał tego po sobie poznać przy gościach. Panowie być może pamiętają doktora Józefa Franka i jego żonę Krystynę, śpiewaczkę operową? Nie dała się uciszyć Maksowa. Nieocenioną dobrodziejkę w naszym mieście, która dawała koncerty charytatywne nawet we własnym domu, na rogu Wielkiej i Zaułka Szwarcowego. Była to kobieta o nieprzeciętnej urodzie i pięknym głosie, ale przede wszystkim miała złote serce.
Znała ją pani? Zapytał Andrzej, którego zainteresowała ta historia. Ależ naturalnie. Niestety będzie już trzeci rok, odkąd państwo Frankowie wyjechali do Włoch, poinformowała gospodyni. Pański ojciec, zwróciła się do Ferdynanda, znał zapewne doktora Franka. Ma się rozumieć, szanowna pani, doktor zaopatrywał się w naszej aptece. Tak właśnie myślałam. W każdym razie nieoceniony Józef Frank wykładał też na uniwersytecie i był organizatorem pożytecznych instytucji dobroczynnych. Krótko pełnił też funkcję rektora naszej uczelni, ale poróżnił się z Janem Śniadeckim. Pan Matias wszedł żonie w słowo, przysuwając żelastą dłonią półmisek z buraczkami. August Beku i Wacław Pelikan też uprzykrzali mu życie. Mówi się, że to przez nich wyjechał. Anna i Karolina przysłuchiwały się rozmowie, ale jako dobrze wychowane panny nie zabierały głosu niepytane. Młodszą z sióstr swędziało miejsce pod gorsetem. Zastanawiała się, czy gorszą rzeczą byłoby opuszczenie towarzystwa w celu podrapania się, czy zrobienie to najdyskretniej jak można przy stole, narażając się na ewentualne faux pas. W tym czasie młoda służąca nalewała gospodarzowi wino i rozlała kilka kropel na obrus. Do stu kaduków! Wrzasnął pan Matias. Co za niezdara! Służąca przestraszyła się i zaczęła przepraszać. Pani Maksowa przyszła jej z pomocą. Ależ, mój drogi, to tylko obrus. Plama się spierze. To tylko obrus, powtórzył Andrzej i spojrzał na służącą ze współczuciem. Jego twarz rozpromieniła się na widok deserów, które właśnie wniesiono do jadalni. Karolina, korzystając z okazji, że uwaga skierowana była na pokojówkę, wsadziła dwa palce pod gorset i ulżyła sobie. Na szczęście nikt nie zauważył. A występ naszych córek był naprawdę wspaniały. Maksowa zmieniła temat, ratując sytuację. Jaka szkoda, że panowie tego nie widzieli. Proszę się częstować. Zapewne jeszcze będziemy mieli okazję, odparł szczerze Andrzej, mając na myśli koncert Maksówien i zabrał się do pałaszowania tortu. Dopiero jak zaspokoił pragnienie, znów zaczął ukradkiem spoglądać na młodszą z sióstr. Naturalnie, wtórował mu Ferdynand, który wolał galaretkę z bitą śmietaną. Jemu także podobała się Karolina. Niedługo po wizycie u Maksów Andrzej udał się w sprawach służbowych do Kowna, Ferdynand zaś był zajęty leczeniem chorych w podwileńskich wioskach. Na angażowanie się w miłosne związki nie było czasu. Zwłaszcza, że wydarzyła się rzecz bardzo przykra.